Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na dziewięćdziesiąte czwarte spotkanie z gry Portal dwa z serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę Aperture Advanced Salience, dokładnie tak. E, oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym już dziewięćdziesiątym czwartym odcinkiem z gry Portal dwa z serii Custom Maps Singleplayer, bo dzień po tysiąc pięćset subskrypcji, dokładnie tak. Także rozpoczynamy jeszcze nasze dziewięćdziesiąte czwarte spotkanie z gry Portal dwa z serii Custom Maps Singleplayer i życzę miłego oglądania. No i drodzy, ruszamy z testami.
These test chambers look even better than they did before. It was easy, really. You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat.
Niby taka sama mapa, ale się trochę różni.
That's right. The facility is completely operational again.
Bo no nie takie łatwe. O, i teraz co mamy zrobić? Hmm, ten test jest trudniejszy zdecydowanie. Bez dwóch zdań. Hmm. No i jak mam teraz to przejść? Właśnie. Hmm. No i... Ta mapa jest trudniejsza zdecydowanie. To nie taki prosty pokój testowy jak tamten, jak się wam wydawało, że o, taki prosty w ogóle. Tylko zdecydowanie trudniejszy. A dlaczego? Ponieważ jak widać nie możemy nic zrobić. A dlaczego? Bo zamiast wciągać, to będzie nam zdejmowało kostkę. I tu jest właśnie ten myk. No. Właśnie.
Ja już mam pomysła. Nie wiem, czy jest dobry, czy zły, ale moim zdaniem... O, troszkę, troszkę, troszkę bardziej. Nie, nie, nie. Ja, ja już wiem, o co tu chodzi. Ja się nawet domyślam. Gdyby mocniej jeszcze było rzucić, o. No nie, trochę. Ja wiem, o co tu chodzi. To... Ja wiem, o co tu chodzi. Nie, to, to nie tak. Mm. No, prawie by było, widzicie? Prawie by kostka. No. Ja prawie, prawie było, widzicie to? O! No nie. Udało się.
Over to the elevator and we'll continue the test.
Przeszliśmy to. Nie było łatwo, ale się udało. No, drodzy, to koniec tego szybkiego spotkania z gry Portal dwa Custom Map Singleplayer już dziewięćdziesiątego czwartego. Gdyśmy mapę Aperture Advanced Salience. Bardzo fajna mapa. To była ta sama mapa, co kiedyś w poprzednim odcinku, ale trochę inna, bo e, tuba transportowa była pomarańczowa. Było trudniej trochę, ale się udało przejść. Dokładnie tak. E, bardzo fajna mapa, bardzo mi się podobała. Znaczy, do widzenia, do zobaczenia na koniec spotkania z gry Portal dwa serii Custom Map Singleplayer już dziewięćdziesiąty piąty. Trzymajcie się ciepło. I pa pa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.